Ligi w bramce z jedynką Daniel Nowak, numer dwa Andrzej Zawisza, pięć Michał Moroch, sześć Artur Dziubiński, osiem Mateusz Pietrzak, dziewięć Gerard Gryzgot, szesnaście Kajetan Roman, siedemnaście Maciej Kaźmierczak, dziewiętnaście Arkadiusz Szpanek, dwadzieścia jeden Łukasz Piekaj i yy,
Świetna okazja już na samym początku spotkania. Gerard Gryzgot wpisuje się na listę strzelców.
przykład yy, narzutek znowu w meczu, bo drużyny w tych samych yy, kolorach. Fantastyczne narzutki proligowe, gdzie widać doskonale numery na plecach, więc nie powinniśmy mieć większych problemów z rozgryzieniem składu U B S. Teraz znowu indywidualna akcja Macieja Kaźmierczaka, ale i będą budować od tyłu swój atak. Andrzej Zawisza, jest Maciej Kaźmierczak. Jeszcze raz Zawisza. Od razu do Morocha, ten świetnie piętą do Gryzgota. Gryzgot! I mamy dublet Gerarda Gryzgota. Przepiękna asysta w tej sytuacji.
Takie szybkie akcje lubimy, to może się podobać. No ale no miejmy nadzieję, że to gdzieś nie zdemotywuje ekipy U B S-u, która nieźle mimo wszystko sobie poczyna. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dalszej fazie. Dobry przerzut na prawą stronę. Jest okazja i będzie gol! Mamy dwa do jednego. Na listę strzelców wpisuje się Przemysław Siwko.
Kolegę Krzysztof Musiałowski, ale troszeczkę się nie zrozumieli, bo gdyby Siwko zrobił jeden krok do środka boiska, no to stanąłby w oko w oko z bramkarzem przeciwnika. Tak, no nie było tam miejsca, żeby lepiej to zagrać. Teraz zagranie z głębi pola i szansa dla U B S i mamy remis. Do wyrównania doprowadza Żeljko Miljenowicz. Szpanek nie udało się w ataku, to teraz troszeczkę nadrobił w defensywie. Wyprowadza piłkę znowu Szumiński. Siwko, jest Dziuba, zwrotna piłka, Siwko.
To chyba będzie ostatnia akcja tej pierwszej połowy. Jeszcze sędzia daje dograć. Świetnie Szpanek ma zagranie.
trzy na dwa, kontratak.
Zawisza, jest gol! Bramka do szatni. Andrzej Zawisza po podaniu.
Musiałowski z Tomaszem Wilhelmem. Jeszcze raz piłka zwrotna, ale błąd przejmuje Piekaj. Dziuba! Będzie rzut rożny dla pola karnego dla U B S-u. Jedna z ostatnich szans. No pospieszył się chyba z tym zagraniem Szumiński. Jeszcze Dariusz Dziuba wbiegał na tą zgraną piłkę i doprowadza.